Pa. Ups. Ej, Pysiu, masz mojego skina. Co za... Tutaj są założyciele Lolek i Pawcioks.
Ja nikogo nie zabiłem. <laughs>
Rekrutacja jest włączona. Szukamy moderatora.
Ja nikogo nie zabiłem.
Admin Szymon, adminka Kalciak, budowniczy.
Już
Zasady. No proszenie o ity, ban i przeklinanie, nawet godziny są podane.
Chodź.
Reklama innego serwera, wyzywanie się nawzajem. Bawimy się świetnie na Wondercraft, dozwolone.
O, tu jest spawn.
Prosimy o wyspy, dozwolone. Spam, o, zakazany. No i tutaj są jeszcze, y, co na ile jest. Idziemy. A, i jeszcze tutaj jest taka y, nagła sytuacja. Rozterki miłosne.
To coś rozwaliło.
Rozterki, rozterki miłosne i użalanie się nad sobą kik. Tak, idziemy.
A po co to?
Idziemy dalej.
Komu, komu to?
Tutaj są warpy.
Odpiszę Wolnarowi. Ja nagrywam i u mnie działa.
Co robimy?
Okej, idziemy.
Dobra, robimy fajerwerki.
Idziemy teraz na parkour.
Lepiej.
Halo, idziemy?
Patrzcie.
O Jezu, gdzie on jest?
Mogę się skakać.
Idziemy na parkour.
O, dobra, na parkour.
Zrobiony przez Szymona i Kalciak.
No, zrobione przez nas.
Czekajcie, gdzie jest parkour?
Och, jak zwykle mapa się nie wczytuje.
To gdzie on jest? No kurde.
Jest... Oj. Jesteśmy już na parkurze. Ale mam laga.